Że tu coś tutaj śmierdzi. Mówię jak jest. Jestem jak Mariusz Max Kolonko. Cześć, witajcie. Przychodzę do Was z recenzją kosmetyczną. Takiego filmu bardzo dawno u mnie nie było. Dominują kalendarze adwentowe, no i w sumie kolejny film to też będzie kalendarz adwentowy. Natomiast jako taki miły przerywnik wydam Wam moją opinię na temat kosmetyków, które testuję już od ponad miesiąca. Już wspominałam Wam o nich przy okazji haulu kosmetycznego wraz z paczkami PR-owymi i właśnie to taka paczka jest. Otrzymałam to z zespołu KOI do przetestowania, no i myślę, że już po tym miesiącu czasu jestem w stanie wydać Wam opinię na ich temat. Jestem świadoma, że do niektórych produktów należałoby jeszcze nieco poczekać. Nawet widziałam opinię taką na ich stronie, ktoś napisał przy okazji kremu pod oczy, że dopiero takie zauważalne efekty były po 2 miesiącach. Także ja myślę, że i tak w dalszym ciągu będę testowała te produkty, ale tak, żeby wydać Wam taką pierwszą moją opinię po miesiącu, to i tak to już myślę, że jest wystarczający czas. Jeżeli chodzi o jakiś kod zniżkowy, bo pytałam się Was wtedy, czy chcecie, to w dalszym ciągu negocjuję. <laughs> I jeszcze nie mam nic konkretnego, natomiast jak uda mi się wynegocjować, myślę, że tak, tylko to będzie kwestia wysokości tej zniżki, postaram się jak najwyższą, no to po prostu wszystko zawrę w opisie, ewentualnie przypnę komentarz, tak żeby nikt nie przeoczył. Ja jeszcze Wam przypomnę, że pod ostatnim filmem trwa rozdanie, także zachęcam Was do wzięcia udziału. I jeszcze poproszę zawczasu o kciuki w górę i o subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i już nie przedłużając, zaczynamy. Myślę, że tej marki nie trzeba przedstawiać, natomiast słowem wstępu oczywiście poinformuję, że jest to marka w 100% naturalna, która łączy w swoich formułach także wysokie stężenia składników aktywnych. Mamy szklane słoiczki i szklane buteleczki, tak wszystko zdrabniając, więc tutaj też to jest wychodzenie naprzeciw ekologii. No i to są produkty o naprawdę bardzo ciekawych połączeniach składników aktywnych, co oczywiście za chwilkę omówimy. Mam tutaj 6 produktów, które testowałam, z czego jeden jest naprawdę już niemal zdenkowany. Zacznę w kolejności od produktów, które mnie najbardziej zafascynowały i jestem pewna, że właśnie w ich przypadku będę starała się je wykończyć do końca. Także pierwszym takim produktem będzie, ja już o nim zresztą mówiłam i wtedy też już się zachwycałam, bo nie mogłam wytrzymać, że jest to serum dwufazowe z śliwką kakadu, która jest bogata w witaminę C, także rokitnik, który ma właściwości takie pobudzające krążenie krwi, wobec tego takie ujędrniające, no i olej z marchwi, który ma też świetne właściwości takie przeciwzmarszczkowe, to jest antyoksydant i też fajnie wyrównuje koloryt cery. Także jest to Świetne serum dwufazowe, bo mamy tutaj i fazę olejową, i wodną. To jeszcze mamy tutaj kwas hialuronowy, który oczywiście jest silnym nawilżaczem, no i też znany jest z właściwości przeciwzmarszczkowych, jeżeli chodzi o działanie tego kosmetyku, bo momentalnie, pewnie głównie przez ten sok z marchwi, znaczy olej z marchwi, ta skóra jest momentalnie ujednolicona, wygląda naprawdę tak promiennie, no pewnie przez wyrównanie kolorytu. Natomiast do tego jeszcze ma taki zdrowy glow i ja uwielbiam tego produktu używać rano zamiast kremu, bo to jest w zupełności wystarczające, jeżeli chodzi o nawilżenie, takie dogłębne. I też oczywiście używam tego na noc w formie zwykłego serum, bo na to jeszcze idzie krem. I uwielbiam to łączyć z różnymi innymi serami do twarzy, bo tutaj żaden składnik tak naprawdę się nie gryzie z innymi, bo czasem są takie specjalistyczne sera do twarzy, które no nie można ich ze sobą łączyć. Powiedzmy, no nie powinno się łączyć niacynamidu z witaminą C, no z retinolem. Tutaj to zdecydowanie się gryzie, czy jakieś kwasowe. Natomiast to jest taki bardzo uniwersalny produkt, który możemy śmiało łączyć z innymi serami, dlatego ja właśnie tak robię. Bardzo uniwersalny i przepięknie wygląda skóra. No, kto używał, ten na pewno mnie poprze, bo zresztą pod ostatnim filmem też pisaliście mi, że też to jest Wasz ulubieniec i jest świetny. Cena, wiadomo, nie jest najniższa, natomiast to jest bardzo wydajny produkt. Ja go używam już miesiąc, tylko ja go nie używam codziennie. Ja go używam tak co drugi dzień, no w zależności od tego, czy właśnie rano, czy wieczorem. No i zużyłam w tym momencie tyle. Także, no myślę, że tak 1/3 zużyłam w przeciągu tego miesiąca, więc naprawdę jest to bardzo wydajny produkt. I teraz taka chwila zastanowienia, co dać na drugie miejsce. I myślę, że mogłabym tutaj dać dwa produkty ex aequo, ale kto mnie ogląda, ten wie, że uwielbiam toniki. Po prostu leję na siebie te toniki i to jest jedyny produkt, jedyny rodzaj produktu, który u mnie schodzi jak woda. Wobec tego, tym słowem wstępu, pokażę Wam właśnie tonik. I to jest nowość. I wtedy też Wam o tym wspominałam. I to jest najtańszy produkt ze wszystkich, jakie KOI ma w swojej ofercie, bo mamy tutaj produkt za 59 zł, 100 ml, ale dosyć wydajny, bo uwierzcie mi, ja potrafię prysnąć sobie tak nie wiem ile razy, z 6 może, gdzie normalni ludzie. Widziałam, czytałam komentarze pod tym tonikiem właśnie na stronie, że pryskały 2 razy, jeżeli im to wystarczy. Ja robię sobie tutaj taki zraszacz, więc tak, to mi osobiście nawet po miesiącu czasu, zobaczcie, jeszcze tutaj troszeczkę tego zostało. Jest to tonik z lotosem, algami i bazylią.
Przede wszystkim bazylia, zacznijmy od końca, ma właściwości takie antybakteryjne, antyseptyczne, czyli nada się zdecydowanie też dla skór problematycznych, trądzikowych. Ja bym powiedziała, że to jest do każdego rodzaju cery. No ja mam suchą, więc przede wszystkim u mnie na suchej się sprawdza. Algi, które mają właściwości takie mocno nawilżające, a także przeciwzmarszczkowe. No i też mamy lotos, który ma pobudzić krążenie, więc też uelastycznić tę skórę, ujędrnić. Wobec tego mamy takie naprawdę fajne kombo. I ten produkt ma dosyć taki mocny psik. To jak do kota, tak psik. <laughs> Więc ja osobiście bym go nie polecała na makijaż, chyba że naprawdę jakiś sposób znajdziecie albo po prostu przelać do innej buteleczki z innym atomizerem, bo naprawdę to jest dosyć mocne. Natomiast do pielęgnacji porannej, wieczornej, jak znalazł. Ciekawe jest to, że ten produkt zamienia się w taką jakby minimalnie piankę. Ja po prostu po spryskaniu bardziej sobie wklepywałam to w twarz, aniżeli tak rozprowadzałam i to bardzo szybko się wchłaniało i faktycznie buzia jest bardzo odczuwalnie nawilżona. To nie jest taka typowa forma wodnego toniku, którym spryskacie twarz, czy tam przemyjecie i w zasadzie szybko musicie przejść do kolejnych etapów pielęgnacji, żeby ta skóra nie była wysuszona czy taka ściągnięta. Ja bym powiedziała, że to jest takie połączenie toniku i esencji, bo mamy tutaj składniki aktywne, które poniekąd są charakterystyczne dla esencji. Mamy troszeczkę taką minimalnie gęstszą formę, bo tak jak mówię, to nie jest taka stricte wodna forma. No i mamy przede wszystkim też właściwości przywracające neutralne pH skóry, więc właściwości toniku. Naprawdę bardzo ciekawy produkt. Fajnie pachnie. Ja jestem słaba z opisywaniem zapachów. Natomiast zapach mi się osobiście bardzo podoba. Ogólnie wszystkie te produkty, serum mega pachnie, dwufazowe, które Wam pokazywałam przed chwilą, zapomniałam o tym wspomnieć. To jest cudowny zapach. No i tutaj też bardzo ładnie pachnie, także myślę, że gdybym miała większy zapas tego toniku, to bym z miłą chęcią używała. Na trzecim miejscu, chociaż myślę, że dałabym tutaj ex aequo razem z tonikiem, bo nie mogłam się zdecydować, ale tak jak mówię, forma toniku jest mi bliższa, wobec tego na drugim miejscu był tonik, a na trzecim tak przecieram, bo wiecie, to <laughs> czasem polepione, jest maska, tak intensywnie nawilżająca maska z głównymi składnikami migdał, dynia i probiotyki, ale zaraz omówimy ogólnie składniki, bo jest tutaj mój ukochany, ulubiony niacynamid, który po prostu, no zaczynam się ślinić, jak widzę gdzieś w składzie niacynamid.
To jest u mnie składnik numer 1 w tym momencie. Naprawdę widzę momentalnie efekty po zastosowaniu jakiegoś produktu z niacynamidem i teraz też zaczynam stosować takie większe stężenia tego składnika. I właśnie tutaj mamy ten niacynamid, mamy także skwalan, który świetnie tak natłuszcza, nawilża naszą skórę, także alantoinę, która ma właściwości regenerujące i wygładzające. No i też mamy probiotyki. Maska ma koić, jak zresztą sama nazwa marki wskazuje, regenerować i nawilżać skórę, także zmniejszać niedoskonałości, zaczerwienienia, bo ogólnie te produkty też mają takie właściwości, żeby zmniejszać taką nadreaktywność skóry, co będzie tutaj jeszcze przy okazji kremu omówione. Jeżeli chodzi o moje wrażenia w stosowaniu tej maski, to ona jest naprawdę zaskakująca, bo to jest taka dosyć gęsta forma, którą nakładamy jak krem, natomiast ona się momentalnie wchłania. No momentalnie po prostu i praktycznie do matu, wobec tego nawet jeżeli nałożycie taką grubą warstwę, a ja jeszcze często dokładam gdzieś tam, gdzieniegdzie, to nie ma takiego świecenia, lepienia. Jest to naprawdę taka forma, którą można by było używać nawet na dzień pod makijaż, bo to się momentalnie wchłania, a zostawia taką warstewkę, która oczywiście ma zadanie koić, regenerować, nawilżać i też przecudownie pachnie. Szczerze nie wiem, jaki to jest zapach, ale to po prostu jest taki zapach, jaki chciałabym czuć tutaj wszędzie. Tak pryskać sobie po chacie <laughs> tym zapachem. No cudowny, uwielbiam ten produkt, naprawdę i używam go jako maski na noc, bo to jest taka maska całonocna. Ewentualnie po prostu nakładam to grubszą warstwą, chodzę sobie tam przez godzinę, dwie i jeszcze przed snem zmywam i nakładam swoją już taką wieczorną pielęgnację. Często właśnie używam tego w momencie, kiedy nie mam czasu zająć się taką konkretną pielęgnacją, bo na przykład myję twarz i potem myję włosy, jeszcze tam robię inne rzeczy, to żeby nie nakładać już pełnej pielęgnacji przy myciu włosów, bo może coś tam mi się zmyć, to właśnie nakładam maskę ewentualnie, czy do kąpieli. Pamiętam, że pierwszy raz właśnie użyłam tego do kąpieli, tak żeby się fazować i pierwsze, co mnie zaskoczyło, bo zawsze pierwsze wrażenie jest najważniejsze. Wtedy jakoś najbardziej te nasze zmysły zauważają to, co się dzieje z naszą skórą i wtedy pamiętam, że pierwsze co, to zobaczyłam, że mam bardzo ładnie ujednoliconą cerę, ona jest tak rozjaśniona, ujednolicona, no po prostu wyglądała, jakby nie potrzebowała żadnego, wiecie, podkładu.
Także naprawdę jest to mega łagodzący produkt, odżywiający i właśnie fajnie, że to nie jest taka tłusta, lepka warstwa, tylko to jest produkt, który się automatycznie wchłania, więc to też jest pozytywne, jeżeli kładziemy się spać, nakładamy to na noc, kładziemy się spać i wiecie, i wszystko nam się nie przykleja do twarzy, w tym stary, i po prostu jest to bardziej komfortowe i też higieniczne. Więc naprawdę ja jestem pod ogromnym wrażeniem i myślę, że tak odłożę troszeczkę dla mojej siostry, która ostatnio miała mocne wysuszenie twarzy i po prostu da mi do przetestowania, przetestowania. Ja jestem pewna, że to jej pomoże. Wobec tego maska też naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Kolejny, ale myślę, że akurat te wszystkie produkty, które tutaj wymieniłam, poza pierwszym serum, bo to było naprawdę na pierwszym miejscu, a pozostałe myślę, że w sumie mogłabym dać jakoś tak ex aequo. I tonik, i maska, i teraz krem pod oczy, który Wam pokażę, myślę, że mogłyby być właśnie ex aequo. Także tutaj mam aktywny krem pod oczy z roślinnym czynnikiem wzrostu, czyli EGF. Ten krem ma naprawdę bardzo lekką konsystencję. I ja go naprawdę sporo zużyłam. Nie wiem, czy widzicie, ale naprawdę sporo z racji tego, że ja się jakoś tak nie ograniczam z tym kremem. Często nakładam go grubą warstwą. Może gdybym się ograniczała, to gdzieś tam zużyłabym mniej, natomiast przez miesiąc myślę, że zużyłam jakąś taką 1/3 słoiczka. Czytałam na stronie i też czytałam opinię, że ten kosmetyk może nieco zgęstnieć, bo to jest naturalny produkt, więc on może nieco zgęstnieć po chyba 3 miesiącach od otwarcia. No i jeżeli chodzi o samo działanie, to zauważyłam, że skóra jest, mimo tej lekkiej formy, jest naprawdę fajnie nawilżona. Czy rozprostowały się jakieś zmarszczki? Ciężko mi powiedzieć, nie wiem. Natomiast myślę, że to jest świetny produkt dla osób do, tak określmy to, do 35 roku życia. Chyba że używacie, tak samo jak ja, jeszcze serum pod spód. Ja używam jeszcze też serum z EGF, także dla spotęgowania tego efektu. I wtedy po prostu to jest taki zamykający krok i dogłębne nawilżenie tej strefy wokół oczu. Jest to bardzo przyjemne, takie kojące, znowu koi. I co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o produkt do okolicy oczu, jest przeznaczony także dla bardzo wrażliwych skór tej okolicy wokół oczu, wrażliwych oczu ogólnie. Nie wywołuje żadnych podrażnień, jest naprawdę bardzo delikatny, no a przy tym skuteczny. Także tutaj naprawdę bardzo ciekawy produkt i mówię, z miłą chęcią będę używała. Ciekawa jestem, czy odnotuję ten efekt zagęszczenia nieco, ale naprawdę mnie zaskoczył ten produkt, bo przy tej lekkiej formie jest naprawdę bardzo odżywczy. I kolejny produkt, który w zasadzie mógłby być ex aequo z kremem pod oczy, to jest krem do twarzy do cery wrażliwej. Wszystkie te produkty są do cer wrażliwych, także śmiało można stosować, sięgać po nie, jeżeli taką cerę macie, natomiast ten jest zwłaszcza ze względu na swoje główne składniki aktywne, Tutaj jeżeli chodzi o to takie wygaszenie zaczerwienień, często spowodowanych emocjami czy po prostu zmianami temperatur i tym podobnymi, jeżeli ktoś ma tendencję do czerwienienia się, to wie, o czym mówię. Ja też wcześniej miałam taką tendencję, do tej pory tam poniekąd mam. Także ten produkt ma wyciszać, wygaszać naszą skórę i powodować, że właśnie ten rumień nie powstaje. Także jest też przeznaczony do cery trądzikowej, która no często ten rumień po prostu ma. Jeżeli chodzi o cerę trądzikową, to tutaj mamy składnik tulsi, który ma właściwości takie przeciwzapalne i świetnie się nada właśnie do tego typu cery. Także mamy wyciąg z ostropestu, który tutaj wspomaga to działanie. Jeżeli chodzi o takie wzmocnienie, stworzenie takiej bariery ochronnej, nawilżającej, to mamy tutaj algi czerwone. No i jest jeszcze bardzo ciekawy składnik, który odpowiada przede wszystkim za te uszczelnienie naczyń krwionośnych i zmniejszenie zaczerwienienia, to jest kłosowiec meksykański. I tutaj nawet pod tym kątem były badania, że ten krem faktycznie redukuje zaczerwienienia i także obniża ogólnie temperaturę skóry. Wobec tego nawet jeżeli w związku z ciepłem czy z tymi emocjami ta skóra normalnie się czerwieni i jest ciepła, bo zazwyczaj właśnie w tym momencie jest ciepła, to ten krem ma sprawiać, że ta temperatura jest obniżana. Także no naprawdę obietnice są spore. Jeżeli chodzi o moje wrażenia pod kątem stosowania tego kremu, to muszę powiedzieć, że jest to naprawdę lekki krem dla mnie, dla mojej suchej skóry. Jest to naprawdę lekki krem, ale przy tej swojej lekkości, tak samo jak krem pod oczy. One są bardzo podobne, jeżeli chodzi i o konsystencję, i o działanie. Są bardzo lekkie, ale przy tym naprawdę odpowiednio nawilżające. I jeżeli chodzi o te takie efekty, o których wspomniałam pod kątem tam zaczerwienień, łagodzenia podrażnień, no to ja osobiście nie zauważyłam, bo takich po prostu problemów w tym momencie nie mam. Natomiast skóra zawsze wyglądała na dobrze nawilżoną. Ja i tak używam mnóstwa innych kosmetyków pod spód, a to był taki krem po prostu fajnie zamykający moją pielęgnację i nie zaburzający jej. Też nie gryzł się z jakimiś innymi składnikami z innych produktów, których używałam także. Tutaj naprawdę też bardzo dobry krem, jeżeli macie problemy z zaczerwienieniem skóry, czy właśnie macie bardzo wrażliwą skórę, to ja osobiście bym polecała. I ostatni produkt, nie że najgorszy, <laughs> tylko po prostu no, któryś musiał być ostatni, skoro wszystkie omawiam po kolei, to jest peeling. Peeling drobnoziarnisty, oczyszczający oczywiście. Mamy tutaj sproszkowaną morelę, sproszkowane pestki moreli. O, tak, to tutaj one są faktycznie wyczuwalne, bo to jest peeling drobnoziarnisty. Mamy len, który ma właściwości silnie nawilżające. Kto robił glutek z siemienia lnianego, ten wie. No i mamy także alantoinę, która ma właściwości regenerujące, wygładzające. No, ta skóra po prostu wygląda na taką ładnie rozjaśnioną, gładszą. No i ten produkt o też bardzo ładnym zapachu.
Po prostu te produkty mają tak piękne zapachy, a przy tym są naturalne, że to jest aż po prostu niewyobrażalne. I ten produkt, nie wiem czy widzicie, ma taki ciekawy kolor karmelowy. Sam kolor w trakcie zmywania jest widoczny. Tam troszeczkę trzeba łapkami pomachać, natomiast naprawdę wygładzanie jest odczuwalne, skóra nie jest ściągnięta, ona jest taka fajnie nawilżona, może lekko ujędrniona zawsze, tak zawsze po tego typu produktach, jakichś peelingach czy maskach, które mają za zadanie złuszczyć, to zawsze jednak ta skóra jest taka fajnie ujędrniona. Nie używam tego aż tak często może jak powinnam, natomiast wynika to z tego, że to jest drobnoziarnisty peeling, taką formę peelingu trzeba lubić, mimo że naprawdę te drobinki są tak lekko wyczuwalne, bardzo mało wyczuwalne, także to nie jest taki naprawdę, wiecie, papier ścierny, tylko to jest taki delikatny. Ja jeszcze bardzo delikatnie robiłam ten masaż twarzy, tak żeby tam nic nie podrażnić. Ja po prostu jestem bardziej zwolennikiem peelingów enzymatycznych, natomiast tutaj z przyjemnością używałam. Raz w tygodniu, przyznaję się, raz w tygodniu używałam i żeby nie znużać tam paluchów, bo ja bardzo dbam o higienę, jeżeli chodzi o stosowanie produktów w słoiczkach, no to ja tak sobie cwanię, bo to jest taka konsystencja, troszeczkę taki galaretki, to wygląda jak rozpuszczony karmel. Także taką też konsystencję ma i ja tak sobie po prostu przechylałam i takiego glutka na rękę wyrzucałam <laughs> i wtedy właśnie używałam takiej porcji na twarzy, także nie musiałam tam zanurzać dłoni. Myślę, że będę używała tego produktu raz na jakiś czas, chyba że podaruję komuś bardziej potrzebującemu, kto lubi taką formę drobnoziarnistego peelingu. Ale czytałam też komentarze na stronie, że niektórzy uznają ten peeling za najlepszy w ogóle jakikolwiek mieli w swoich rękach, na twarzy. Wobec tego to jest naprawdę bardzo dobry produkt. Tylko mówię, trzeba lubić taką formę lekko drobnoziarnistego peelingu, więc jeżeli taką formę lubicie, no to myślę, że tutaj śmiało. To też jest jeden z tańszych produktów, co mnie zaskoczyło, bo jakoś tak dopiero wypisując te produkty, to zauważyłam, że faktycznie on jest nieco droższy od toniku. I to już są wszystkie produkty, które miałam szansę testować, ale to się jeszcze nie kończy. Ja będę w dalszym ciągu testowała te produkty, tak jak mówię, tam tą maskę troszeczkę odłożę siostrze. Myślę, że też się troszeczkę podzielę tam tymi produktami, bo po prostu mam ogrom różnych produktów do testowania. Natomiast z miłą chęcią myślę, że do końca wykończę serum dwufazowe i tonik, po prostu i tak niewiele zostało. Krem pod oczy też myślę, że jeszcze będę testowała z racji tego, że No tak jak zresztą czytałam, dopiero po 2 miesiącach ktoś zauważył jakieś takie konkretne efekty. Maska też po prostu jest mega i ja jestem świadoma, że ja samodzielnie nie wykorzystam tej ilości, bo to jest ogromna ilość. Ta maska przy stosowaniu takim powiedzmy 2 razy w tygodniu, ja myślę, że ona by starczyła na rok. Naprawdę, niewiele trzeba, a mega tak nawilża i odżywia tą skórę. Więc ja myślę, że się nią podzielę, gdzieś tam przerzucę siostrze do jakiegoś słoiczka. Krem myślę, że też będę używała raz na jakiś czas. No i peeling, tak samo. Postaram się ogarnąć jakiś ten kod zniżkowy. No myślę, że ogarnę, tylko po prostu chcę jak najwięcej. Wszystko będzie w opisie. Dajcie znać, czy znacie te produkty. Dajcie znać, czy znacie. Standard u mnie. Napiszcie, czy znacie te produkty, czy który właśnie kosmetyk, który ja pokazałam, testowaliście, bądź jakiś inny może polecacie. Jeszcze te produkty na pewno zagoszczą na moim kanale, chociażby w ulubieńcach czy w denku, wobec tego jeszcze się z nimi nie żegnamy. A ja mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że daliście w międzyczasie kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał. Już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku, który będzie prawdopodobnie unboxingiem kalendarza adwentowego, który już tak z tydzień czeka na swoją kolej. Wobec tego mam nadzieję, że będzie to gratka dla większości. Przypominam o rozdaniu pod ostatnim filmem i zapraszam Was serdecznie. Także do zobaczenia. Cześć!